Witajcie, moi drodzy. Ostatnio zmroziła mi krew w żyłach wiadomość, jaką usłyszałem w mediach, że w Bieszczadach niedźwiedź pogryzł człowieka. A jak wniknąłem w szczegóły tego zdarzenia, to postanowiłem wam przedstawić je w formie rozprawy sądowej i tu przesłuchać obydwie strony tego zdarzenia. A więc zabawmy się, że jesteśmy Wysokim Sądem, a tu jest osoba pierwsza, podejrzany o dokonanie tego czynu brutalnej napaści z wyjątkową agresją, dziki, brunatny niedźwiedź polski, który nosi popularne wśród niedźwiedzi nie tylko imię Misiek. Misiek, przedstaw się państwu. O, to ja, Misiek. A tu jest ciężko poturbowany w wyniku tego zdarzenia niemiecki aktywista. No, proszę się nie dziwić, że jest tak jakoś dziwnie ubrany, ponieważ większość aktywistów ubiera znany polski aktywista LGBTQ+, Tomasz Jacyków, więc stylizacja ich ubrań jest wyjątkowa, szczegółowa, szczególnie i taka inspirująca, można rzec, totalnie odjechana. I teraz prosimy, żeby się przedstawił pan niemiecki aktywista. Guten Morgen, ich bin deutsche Eco-Aktivist. Ich bin deutsche Eco-Terrorist. Herzlich willkommen in polnische Bergen Bieszczaden. No teraz przetłumaczymy to dla tych, którzy jeszcze ku mojemu zdziwieniu nie nauczyli się języka narodu, który uważa, że jest najbardziej kulturalnym narodem świata, mieni się samozwańczo rasą panów, czyli języka niemieckiego. Dzień dobry, jestem niemieckim aktywistą, jestem niemieckim ekoterrorystą. Co pan niemiecki ekoaktywista, terrorysta robił w Bieszczadach? Ich mache mein Kampf für freipolnische Miśken Heimat. No, ja tam przeprowadzam swoją walkę za wolną ojczyznę polskich miśków. No, jesteśmy bardzo wzruszeni. O, tu sobie pan widzę, herc naszył, serce sobie pan naszył na swój stron, panie niemiecki ekoaktywisto, terrorysto. A teraz, proszę bardzo, obywatel Misiek, proszę opowiedzieć, jak to wyglądało z pana strony. O, Wysoki sądzie, od wczesnej wiosny aż do listopada chodziłem sobie spokojnie, żarłem wszystko, co mi do mordy wpadło, jagody, grzyby tam łapą wyławiałem tam łososie z potoków dopływów Sanu. Nażarłem się, brzuch upasłem już wielki, tłusty, że nie jeden polski biskup albo polityk z PiSu mógłby mi pozazdrościć. Będąc nażartym, już senny się zrobiłem, a tu deszcze padają, niskie temperatury, ciśnienie spada, to deprecha jesienna, mówię, idę spać. Zakopałem się w mojej kupie liści do mojej gabrze, do mojej dziury wszedłem. I tak o, powaliłem się tam, o, i tam sobie śpię. Tak śpię już, ładny sen mi się tam rozpoczął, a tu nagle nie wiem, czy to mi się śni, czy nie. Słyszę, jakby ktoś tam łaził, skakał po mojej gabrze, po mojej dziurze. I tak sobie myślę, czy to mi się śni, czy to mi się zdaje, po niemiecku gada. Sobie myślę, jakbym mieszkał w Sudetach, no to może jakiś tam nachlany tam neofaszysta, neonazista przedłużył mu się Oktoberfest i we łbie tam mu się kołatało hasło Drang nach Osten i tak se poszedł do lasu wyszczać się, szedł, szedł, doszedł do Polski. Ale tu w Bieszczadach? Ale tak se myślę, a może się zaczęło, może znów jak w 1939 Niemcy weszli ze Słowacji? Nie, no to chyba mi się śni. No ale ten mówi o, pokazując tutaj na tego ekoterrorystę, wziął jakiegoś drąga kija i wpycha mi tam do tej mojej dziury gabry i mówi, das ist keine Misiek, das ist keine Misiek. Nie wiem, co to znaczy, a my tu przetłumaczymy, nie ma tam żadnego miśka. I tak, wysoki sądzie, on mi tak tam wali mnie tym kijem po łbie, po mordzie, po łapach, ale na końcu zboczeniec zaczyna mi kija do dupy wsadzać. No mówię, tego to kurwa nie znieszę, no. Wygrzebałem się z tej mojej gabry, patrzę na niego. Mówię, nie dość, że głupi, to jeszcze ubrał się jak skrajny jakiś debil pedał. Jak mu przywaliłem z prawej łapy, z lewej łapy. Na brzuch się położył. To żeby mnie dobrze zapamiętał, ugryzłem go parę razy w dupę. Nie będzie mnie tu, kurde, wybudzał ze snu jakiś porąbaniec szwabski, szkopski, niemiecki. No, dziękujemy stronom za przedstawienie ich relacji. I w związku tu z rozpoznaną sprawą sąd podejmuje decyzję uniewinnić polskiego dzikiego niedźwiedzia brunatnego, nazwanego popularnie Miśkiem, a niemiecki ekoterrorysta za karę za swój niegodny czyn zostaje skazany na dożywotnie oranie chujem bieszczadzkiej połoniny, bo to stary, ekologiczny, tradycyjny sposób orki. Dziękujemy, koniec rozprawy, koniec transmisji.